Siemandero, z tej strony Koturrito, jesteśmy w kolejnym odcinku z Minecraft Życie sezon czwarty. I jak widzicie, um, o, o, ta, nie, nie powinniście jeszcze widzieć mojego domku. Idziemy do Wiwi, bo dopiero zbudowałam no, mój domek i się, no, jakby wprowadziłem do niego, jakby to ująć, nie? Rozpakowałem się, więc Wiwi, Wiwi, Wiwi. Jest w domu? Śpi chyba.
Tak, panie misiu, tak. Dobrze, panie misiu, jasne. O, co?
Co?
Hejo.
O, okej.
<laughs> Co tam porabiasz?
A chciałem ci powiedzieć, że się ogólnie wprowadziłem do mojego nowego domu, który zrobiłem. No, rozpakowałem się.
O, super! Ej, mogę zobaczyć?
No chodź, właśnie po to przyszłem, żeby cię jakby do pokazać.
A, poczekaj, poczekaj. Muszę coś... Poczekaj. O, ten będzie idealny. O. W ogóle wiesz, że u nas ma powstać jakiś butik, znaczy nie butik, ale takie z biżuteriami. No i głównie ja będę go prowadzić, no i mam pierwszą kolekcję maszyn.
To spoko.
Jest prześliczne.
Um, no tam jest mój dom.
No wreszcie zrobili mi normalną drogę. Ej, co tam jest w ogóle za twoim domem?
O, nie martw się o to na razie, zobaczysz później. Um,
Wiesz co, to jest bardzo niepokojące, bardzo. Jak ty śmiesznie zbiegasz.
zobaczysz.
Jak ty śmiesznie zbiegasz. O hej.
Hej, nie śmiej się ze mnie, jestem półrobotem.
<laughs>
A, no, piesek tu do mnie czeka, chodź piesku, a ty ciebie też oprowadzę po domku. Um,
No, jakiego taki parasol, skąd go masz?
a sam, u, sam zrobiłem w ogóle.
Wow.
Wydzierkałem.
Tylko taki stół, matko.
E, no, e, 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 piesku, nie kręć się. Chcę, chcę pokazać Wiwi.
Przepraszam, przepraszam.
Patrz, co pisze na macie.
O właśnie, dziękuję.
Wytrzyj buty albo robot, robotowe stopy, jeśli jesteś Adam.
Okej.
Dobra, możemy wyjść.
Okay. Wiesz co, to jest jeszcze bardziej niepokojące.
E, nie robiłem pranie.
E, no, fajne masz majtki.
E, dzięki. <laughs> Tu mam kuchnię.
Ciekawe. No, ale no. O my god, to mnie najbardziej ciekawi. Jakie ładnie. A, to jest, to jest idealne. I ten parasol.
No. Tutaj to jest mini jadalnia, tak jeśli chcesz zjeść coś na szybko, bo główna jest na dole.
Bo O!
Tutaj mam, jeszcze nie rozpakowałem laptopa, ale no.
Oh my God. Widziałam ten fotel, jest bardzo ciekawy i też będzie podobny w moim sklepie.
No, tutaj mam mój pokój.
Fajny. Spoko.
No. Um, jedyne co potrzebuję.
Fajny fotel.
I na dole, no czekaj, tutaj jest wejście do garażu.
Ale kozak!
A,
Ale fajne!
a.
Oh my god! <laughs> Ale
Tutaj mam, tutaj jest właśnie wyżerka, tutaj jest toaleta. Nie jest dla mnie, bo ja nie, nie muszę ją używać, bo jestem robotem i nie ma co wyjść.
o, jaki staw! Ale kozak!
Tak.
Oh my god!
E, tutaj jest garaż, wyjście do garażu, jak widzisz. A tutaj jest taka jakby przebieralnia i takie tam. Jeszcze nie zapełniona, ale no, będzie w przyszłości.
Spoko. Ja masz tam kuchnię, a tu jest łazienka.
No i, no i moja ulubiona część to jest ta właśnie mega wypasiona jadalnia.
Mega, no. Ej, fajne.
Wszystko, co potrzebuję.
E.
Paróweczki, zwiszące i no.
Wow. Naprawdę mega.
Ogródek tu. Mam taki, o, fajny.
Super to jest.
Mam ognisko nawet. Sam robiłem te krzesła, o, te.
Mega. Jakie ładne! Oh my god, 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 oh my god.
Cieszę się, że ci podoba się.
Ślicznie tu jest, jakby mogło mi się nie podobać.
Mm. Wiem, zajęło to masę czasu, ale jest git.
Szczerze, ja tu nigdy nie byłam. Tak wiesz, nawet poza fabułą.
No. A tutaj jest zejście do jeszcze basenu, który nie wiem, czy pokazywałam na odcinku, ale był z starego domu jeszcze. Taki basenik. Jeszcze ze starego domu.
Nawet no, no spoko. Siu.
Na odcinku chyba nie pokazywałam, ale jeszcze jest, widzisz?
Oj.
I co jest śmieszne, że tutaj jeszcze jest łazienka ta opuszczona.
Spoko. Serio?
Nie niszczyłem jej. Jest gdzieś tu u góry.
Oh my god. A nie, ona tam dalej była, wiesz? To nie była obok chyba tego.
O, tam jest, czekaj. Patrz, ściana.
<laughs> No ja już tam, no.
O, i jest tam, widzisz, kibel. Jak usiądziesz na kibel, to się tam możemy dostać.
Polawy.
Usiądź. Wtedy się tam dostaniemy.
Okej. Okej, co teraz?
Widzisz? Dalej tu jest. <laughs>
Jak my teraz stąd wyjdziemy?
A, o, sorry.
Au!
Sorry.
No au!
Po prostu, o tak. O, o tu. No, odsuń się, bo niszczę.
Ja niszczę.
Ale no, może kiedyś to u- użyję. Znaczy no, ja pewnie nie, bo jestem robotem, ale właśnie do tego, e, chodź tu. To lawowe jajko za moim domem. Odkryłem, jak być znowu w pełni szło... O nie.
Aha, dzień. E, noc. Tak, no. Aha. Fajne wyjście tu masz, wiesz?
Um. Um.
Ej. Próbuję to zniszczyć, ale <laughs> nie wychodzi. I fajna impreza. Tyry, tyry, tyry.
Skaczemy. Czekaj.
Jak
A, no nie da się tu wyjść. O, dobra, jest.
No dobra, jest.
Ach. Czekaj, musimy skoczyć w tym samym czasie. O, dobra. Jest git. E, no właśnie, to jajko za domem.
No.
Odkryłem sposób, jak być z powrotem człowiekiem. Muszę być wpierw być w pełni duchem,
No.
a potem już wszystko pójdzie inaczej. No, więc będziemy się widzieć. To zajmie dwa tygodnie.
Ile?
Dwa tygodnie. E, dwa...
Ile?
E,
Ile? <laughs> Okej, nie wejdziesz tam.
dwa...
Nieprzemyślane trochę, wiesz?
No czemu nie działa?
Oj, <laughs> to ja wchodzę za ciebie.
Nie.
<laughs>
No, za dwa tygodnie będę w pełni duchem i przyjdę do ciebie jakby... Um, no.
Ale miałeś mi pomóc przyjść przecież, chłopie. No dobra, no to miłego snu przez dwa tygodnie, pa.
To pa.
O kurde, dobra, idę stąd. A! Dwa tygodnie później.
W końcu wyszłem. Nie mogę się doczekać spotkać Vivi. Vivi. Vivi, gdzie jesteś? Vivi. W domku? Vivi.
Vivi. Gdzie ona jest? W żabce jej nie ma. <gasps> Vivi! Jesteś. Vivi. Vivi. To ja.
Odsuń się ode mnie. Odsuń się ode mnie.
Cieszę się, że cię widzę.
Pani Halinko! Mam zwidy! Jest tu pani? Pani Halinko. Widzi to widzi pani go? Pani robi, widzi to pani? Widzi pani? A my pani robi pani, ale widzi pani? Nie bij pani Halinki, ty zmoro!
Vivi. Cieszę się, że cię znowu widzę po tych dwóch tygodniach.
Odsuń się ode mnie.
Vivi.
Co? Co ty?
Jak tam minęły ci te dwa tygodnie?
O czym ty mówisz? Kto ty jesteś?
Adam. To ja.
Adam? Adam duch? O nie, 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 nie.
Tak. Dwa tygodnie już minęły.
Dziwnie mówi, mów normalnie.
Jak dziwnie. Mówię normalnie.
No dziwnie. Super normalnie, haha, hi, hi.
To dobra, idę się spotkać z Iwulcią.
E. I wujcio, i wujcio nie żyje. Gdzie?
Jestem du...
Halo?
Halo, Iwulcia.
Hej.
No, też jestem martwy.
Zauważyłam.
Ale mam twoje końsy.
Tak?
Ja ci daję stak duchowych pieniędzy, a ty oddajesz mi ciało. Tak?
Pokaż. Pokaż. Tak.
No.
Są jakieś skutki?
Tak? Oczywiście. Zawsze.
Wiedziałem. Ale jestem gotowy podjąć cokolwiek.
Pierwszym skutkiem, pierwszym skutkiem jest to, że nie, nie będziesz pamiętał nic oprócz swojego imienia i nazwiska. Ale odzyskać pamięć będziesz mógł z pomocą Lili i Nati.
Mhm. A drugi warunek?
Drugim czasami będziesz mógł mdleć. To może ci bardzo uprzykrzać życie.
A będę miał stuprocentowe takie ciało, jakie miałem przedtem, czy inne?
Tak. Tak, będziesz miał te same co kiedyś.
Aha. pięćdziesiąt procent. No dobra.
Tak. No dobra, a ja znikam. Ciąg dalszy nastąpi.